King's Fall w wersji Hard Mode. Na moim kanale, kiedy możecie już zapoznać się z całym poradnikiem od samego początku do samego końca King's Fall na Normal Mode. Yy, I tak wiem, śpiewaczki nie są dostępne z kan- bezpośrednio z profilu jakby subskrypcji, jednak jeśli wejdziecie na wszystkie przesłane filmiki, tam możecie znaleźć również część czwartą, czyli część ze śpiewaczkami, jak i z egzotyczną skrzynką przed nimi. W każdym bądź razie, kiedy na moim kanale możecie już zobaczyć cały poradnik, parę dni temu wystartował właśnie Hard Mode, który miałem już okazję zrobić, jednak nie zrobię do niego osobnego poradnika, ponieważ niewiele się zmienia. Teraz w tym filmiku wspomnę o tych najbardziej, największych zmianach, a jednocześnie, jako że nie jest ich dużo, to dam taką swoją jakby opinię, co sądzę <laughs> o tym, jakby nie patrzeć, Hard Mode. A więc tak, po pierwsze, pier- pierwszy moment wejścia, teoretycznie podobno relikty trwają troszkę krócej, ale sam jakoś szczególnie tego nie odczuwałem i broniłem osoby, która biegła, i sam biegłem z reliktem, jednak tutaj jakby, no po prostu robi się dokładnie to samo. Moment sztafety. Od razu będziemy przeskakiwać po prostu z etapu na etap. Moment sztafety to po prostu to samo, tylko na samym końcu trzy fale potworów, trzy, cztery fale potworów będą za- zabierały również i jednego żółtego Knighta, którego jak najszybciej trzeba jakby rozwalić na samym środku. Knight ma dość duże obrażenia, więc jeśli będzie się z kimś mijał i kogoś smagnie mieczem, albo tym bardziej dobiegnie na totem i ktoś nie wspomni, że taki Knight w ogóle biegnie na totem, to łatwo po prostu o szybki wipe, jeśli po prostu taki Knight z dużym lightem i dużym levelem i właśnie żółty z mieczem jest w stanie zostać po prostu przepuszczony, więc uważajcie na to. Na samym końcu, kiedy już wiecie, że zaraz będziecie wchodzić, po prostu pojawi się paru takich knightów, będą wyskakiwać właśnie w poszczególnych falach razem z potworami. War Priest, no to tutaj każdy totem daje War Priestowi inny rodzaj ataku i walka w żaden sposób się nie zmienia. O dziwo, tak jak ludzie spekulowali, mogło, mogło to być związane coś gorzej z tymi totemami, że może trzeba będzie na nich inaczej stać. Jest dokładnie to samo, po prostu War Priest ma gorsze, o wiele bardziej skuteczne ataki i zwykle zaczyna się od prawej strony, ponieważ pra- zacznięcie na prawym totemie daje mu po prostu dostęp ty- tylko do oślepiającej bańki kapitanów, która ma charakterystyczny dźwięk i charakterystycznie wolno leci, no i jest po prostu ogromną czarną kulą, więc po prostu łatwo w czasie walki to unikać. Yy, ze swojego doświadczenia wiem, jeśli macie D P S, to staggerujcie War Priesta tak samo wzorowo jak na normalu, ponieważ im więcej War Priest ma ataków, tym więcej, jeśli nie będziecie go staggerować, będzie ich wykonywał w jednym momencie. Dlatego jeśli, nie wiem, jeśli macie problem z obrażeniami, to ten fragment może być dla was naprawdę ciężki, bo War Priest, jeśli będzie miał uruchomione dwa, czy nawet trzy totemy i jeszcze do tego nie będzie staggerowany, no to po prostu jednym, dwoma atakami zabije cały Fireteam. No i dobra, lecimy dalej. Później jest labirynt, w którym nic się nie zmienia Golgorota, no i sam Golgoroth. I o dziwo, również bańki na Golgorocie nie zostały w żaden sposób zmienione. Jedyne, co się zmienia, to ilość pojawiających się Cursed Trali w czasie walki, długiej walki. Jeśli wykorzystujecie, jeśli wykorzystujecie taktykę jednego orba, czy dwóch orbów, to praktycznie tych trali nie, nie doświadczycie, zmiany żadnej. I tak samo Golgoroth teoretycznie nie wydaje mi się, żeby miał jakoś o wiele więcej życia. Sam moment gejzowania Golgorota zmienił się o tyle, że teraz on wypluwa chyba maksymalnie nawet pięć tych swoich kulek. Tutaj mi ciężko powiedzieć, bo po prostu jak ostatnio robiliśmy i ja byłem osobą, która gejzowała Golgorota, no to miałem takie doświadczenie, że czasami leciało nawet we mnie tylko jedna, dwie. Na hardzie. Nie wiem, dlaczego stałem naprzeciwko, może coś się czasami z nim buguje. W każdym bądź razie jedyne, na co musicie uważać, to to, że kiedy wszyscy stoicie i D P S-ujecie Golgorota stojąc właśnie pod jego nogami, to jedna z osób albo nawet dwie może dostać debuffa, która zamienia go jakby w Cursed Thralla. To znaczy, że zaraz wywołałem wkoło siebie eksplozję. I teraz tak. Ekran jest wtedy pulsująco zielony, tak mi się przynajmniej wydaje, że zielony to ten kolor, który mógłbym to opisać. Dodatkowo mamy odliczanie tego debuffa na czerwono, więc po prostu osoba, najlepiej każdy z Fireteamu, który stoi na dole, czyli pięć osób, musi, musicie ostrożnie patrzeć na to, kto ma tego debuffa, bo po prostu eksplozja, eksplozja zabije cały Fireteam. Jeśli wszyscy stoicie blisko tej osoby, no to eksplozja zabije wszystkich, trzeba będzie całą walkę powtórzyć, więc po prostu no trzeba ogarnąć i sobie patrzeć na e, trzeba sobie patrzeć na właśnie na tego debuffa, bo jest to debuff, więc tak jak wspomniałem, nie tylko zmiana ekranu, ale również po prostu nawet i czerwony napis na ekranie się pojawi, więc no ciężko to ominąć. Późniejsza część to oczywiście egzotyczna skrzynka, więc ten moment w ogóle się nie zmienił. Tak jak na statkach na początku został zabrany jeden, jeden podest, na którym można było stanąć, tak tutaj te penisy hive'ów w żaden sposób się nie zmieniły, więc bezpośrednio od razu do śpiewaczek. Śpiewaczki to żadna zmiana, po prostu kolejny moment śpiewaczek zaczyna się od razu. Nie mamy momentu na, na odsapnięcie, nie mamy momentu na sprawdzenie właściwie i spokojne ustawienie się, kto skacze. Po prostu zamiast dwudziestu sekund mamy zerowy timer i od razu się zaczyna kolejna sekcja śpiewaczek. Więc tutaj również nie mam zamiaru wam sugerować, jaki sposób na niej jest najlepszy, czy się ustawiacie na środku, gdzieś na arenie, czy na platformie na przykład. To już jak wam, jak wam wygodnie. Ja robiłem go i na platformie, i na środku. Na środku jak dla mnie, jak zawsze. Stary, dobry sposób, jak dla mnie najbardziej wygodny.
Oryx. I tutaj tak, mógłbym te teoretycznie tłumaczyć, co się zmieniło, ale po prostu chodzi o to, że kiedy e, oprócz tego, że właśnie trzeba będzie trochę więcej się nastrzelać w potwory, bo mają one wyższy poziom i wszystko teoretycznie ma tego lighta około powyżej trzystu dziesięciu, więc jeśli ktoś ma ciągle w tej walce na przykład trzysta pięć lighta, coś takiego, to może być trochę ciężko, zwłaszcza hunterom. Ja ze swojego doświadczenia wiem, że hunter, wystarczy huntera, hunter, który ma trzysta pięć lighta, około trzysta cztery chyba miałem, jak poszedłem na hard Oryx, no to jeden atak niektórych potworów sprawiał, że albo już nie żyłem, albo już byłem co najmniej jedną nogą w grobie, więc naprawdę trzeba uważać. Na, dużo fire teamów, co zdecydowanie polecam, robi tak, że robi w tygodniu na przykład raz, dwa razy, czy nawet trzy raid do samego Oryxa i wtedy samego Oryxa po prostu sumując cały swój loot z tych wszystkich etapów. I tak chyba jest najlepiej. Jeśli macie kilka postaci, to chyba najlepiej jest zrobić cały raid do Oryxa i potem właśnie sobie sprawdzić, co powypadało, ponieważ sam Oryx najbardziej się skaluje z całego rajdu właśnie z waszym lightem. Ogry mają, yy, ogry może nie mają więcej życia, ale na pewno też tutaj będą mocniej biły osoby, które będą miały mniej lighta. Tak samo Oryx, yy, ten Shadow of Oryx. Ten Oryx, z którym walczymy w tej bańce, y, mglistej bańce, ma dużo życia, jeśli mamy mało lighta, bo po prostu nawet tysiąc yard zamiast zadawać mu te chyba jedenaście tysięcy z headshotów jak na normalu, tutaj jeśli mamy mało lighta, może strzelać nawet około sześciu tysięcy. Ja na szczęście już miałem okazję podbicia swojego lighta do około, na początku trzysta dziewięć, teraz na postaci mam trzysta jedenaście, ale mając po prostu parę lighta więcej możemy zauważyć różnicę pięciuset, siedmiuset obrażeń. Aż po prostu kiedy wiadomo, kiedy wszyscy będziemy mieć trzysta dwadzieścia lighta, no to wtedy znowu będziemy go walić po te jedenaście kafli w głowę. Yy, cała walka zmienia się o tyle, że w momencie, kiedy zabijemy swojego yy, ogra, to naprzeciwko, yy, przy naszej, przy, naprzeciwko nas, przy platformie naszego kolegi, który stoi, pojawi się jakby odpowiednik Vessel of Oryx, który po prostu będzie chciał, chodzi o Knighta z mieczem, który będzie chciał ukraść tą bańkę, będzie chciał ją zabrać dla siebie i po prostu oprócz tego, że musimy zabić swojego ogra, po prostu musimy usnajpić tego ogra, yy, usnajpić tego Knighta i oni idą po prostu po skosie z naprzeciwka. To jest najprostszy sposób, jaki można to opisać, po skosie naprzeciwka. I oczywiście jeśli macie light i macie bańki Weapons of Light, Blessing of Light, to bardzo się cieszę, że są teamy, które robią to w normalny sposób, ale nie ma co ukrywać, że jest też ten drugi sposób, który sprawia, że walka staje się może nie łatwiejsza, ale zdecydowanie mniej chaotyczna, ponieważ wystarczy, że tak jak widzicie na filmiku, bo mam to nagrane, Widzicie na filmiku, że po prostu wystarczy ogry trochę zbić z życia i następnie wskoczyć na platformę śpiewaczek, tam schować się w bańce i poczekać na tego, na tą aurę nieśmiertelności. Kiedy wszyscy mamy aurę, strzelamy w Oryxa, to zostaje bez zmian i kiedy zestaggerujemy Oryxa, to mamy spokojnie, e, spokojnie tyle sekund, że możemy zabić ogry, dolecieć do baniek, zdetonować bańki i wtedy dopiero schować się na środku w tej bańce nieśmiertelności. Czy ta strategia jest jakiegoś rodzaju cheesem? Może trochę. Na pewno nie jest exploitem jak zrzucanie bossów na Wogu, jak zrzucanie Templara czy zrzucanie Atheona. Według mnie ciekawe, że ludzie odkryli coś takiego, chociaż jestem zaskoczony, że w ogóle można jakby, że w ogóle w czasie walki można w ogóle nie bić Vessel of Oryx, y, można kombinować z tymi ogrami, że nie, one, że nie mają one żadnego timera na ubicie, no ale to tak został zaprojektowany ten raid, więc nie ma co się z nim kłócić. Więc po prostu to wszystko. Cała walka z Oryxem to pojawiające się naprzeciwko po skosie Knighty, które chcą ukraść bomby, które stworzycie, niszcząc ogry. Ale można to całkowicie ominąć tą sekcję walki, po prostu stojąc na górze. Więc to tyle ze zmian. I teraz czy mam y, swoją własną opinię o hardzie? I oczywiście, że ją mam, dlatego teraz wam trochę przytoczę, ale filmik ma już ponad dziesięć minut, więc jakby postaram się streścić. Hard mi się podoba, chociaż jestem zaskoczony, że tak mało jakby mechanik zostało wciśniętych. Nie dziwię się Bungie, że nie jest on w pełni jakby nie wiadomo jak trudny, chociaż no właśnie tutaj z ich opinią o trudności moglibyśmy się kłócić, ponieważ pamiętajcie, że e, cała Crota była trudniejsza tylko dlatego, że mieliśmy o wiele więcej żółtych potworów i byliśmy co do tych potworów e, levele niżej. To był sposób na balans walki według Bungie, że po prostu dało nam potwory, które biją dwadzieścia procent mocniej i my otrzymujemy od nich obrażenia. No widzimy to teraz, co się dzieje z Crotą. Jego, jego poziom życia nie był ustalony jako, nie wiem, jakaś, jakiegoś rodzaju mechanika, że musimy zrobić coś, żeby tutaj to uaktywnić, tylko po prostu Crota miał tyle życia, ile my mieliśmy poziomów światła. Teraz, kiedy my mamy dużo poziomów światła, to na hardzie teraz można go zabić szybciej niż kiedyś na normalu, co jest w ogóle wow, mózg rozjebany za przeproszeniem. Więc y, mi na przykład, wiem, że są osoby, które na pewno chciałyby, żeby ich dupa została całkowicie skopana, że Raid Hard to powinno być wyzwanie tylko i wyłącznie dla nielicznych. I no cóż, wiadomo, że dużo ludzi w tą grę gra, dużo ludzi zainteresowało się Taken King, dlatego Bungie nie może robić kontentu, nad którym spędziłoby nie wiadomo ile miesięcy, a następnie tylko garstka osób by go doświadczała, a dużo ludzi by się od niego odbiło. Dajmy na to, wspomnę tutaj o yy, Minotaurze, tylko zapomniałem, jak się nazywał, ale chodzi mi o Minotaura z Prison of Elders. Jeśli ktoś słucha, zaczął grę przy Taken King, to może nie wiedzieć, o co chodzi, ale chodzi w każdym bądź razie o bossa, którego mechanika wydawała się tak ciężka, Że albo się szło i zabijało go chwila, moment Gjallarhornem, albo się nie szło na niego w ogóle przez długi czas. I chodzi mi tutaj o to, że yy, z Oryxem na hardzie, jeśli byłby to raid nie wiadomo jak wymagający, to albo zrobiłaby to garstka osób, która by wymagała czegoś od innych, żeby w ogóle wziąć w tym udział. Pamiętamy, no bez Gjallarhorna nie podchodź. Jeśli nie masz Gjallarhorna, to daj sobie spokój. I mimo że walkę dało się oczywiście zrobić w inne sposoby i ja bardzo lubiłem pomagać ludziom i, i mówiłem im, że weź shotguna primary i zobaczysz, że to zrobimy, to jednak mentalność bez Gjallarhorna nie podchodź, a jeśli go nie masz, to po prostu poczekaj na drugi tydzień. Na pewno tutaj też by miała miejsce, że po prostu część ludzi by wzięła udział w ogóle w Oryxie na hardzie, a dużo ludzi uznałoby, no dobra, no trzysta dziesięć lighta z normala też mi wystarczy, no to tylko dziesięć lighta, nie? A tak to hard jest, jest przystępny i każdy może w nią, wziąć w nim udział. A dodatkowo, jakby nie patrzeć dalej, według mnie jest to chyba najlepszy, nie no jest to najlepszy raid, bo z perspektywy czasu patrząc, no jednak y, glitche i różnego rodzaju sposoby na Atheona, y, na samego Woga, ciągle pamiętam jednak zasypianie na oraklach, no to, <laughs> chociaż ca cały Wog mi się podoba, tak te orakle są wielką skazą jak dla mnie na Wogu, bo nawet z dołu je robiąc, no wiadomo, że trzeba było się nabiegać i było to co innego, ale jakby nie patrzeć, no ten moment po prostu się strasznie dłużył. Więc tak, no tak jak wspomniałem, fajnie, że jest przystępny ten hard, mechaniki, mechaniki możemy się łatwo nauczyć, nie ma ich wielu, co no tak jak wspomniałem, no jest trochę szkoda, no bo dużo ludzi spekulowało, że może będzie miało to coś wspólnego z przeładowaniem broni, no bo przecież mamy tutaj, każda, per, każda broń z rajdu ma tego perka Kokon, każda, każda zbroja z rajdu może nam wypaść z bardzo fajnymi perkami pod przeładowanie, na przykład w aurze. Dlatego dziwne, że nic się praktycznie nie zmienia. Jeśli chodzi o fazy D P S-u na Golgorocie, Warpriestie, Śpiewaczkach, Oryksie, fazy D P S-u praktycznie zostają bez zmian. No tutaj tylko się pojawia ta eksplozja na Golgorocie. Yy, więc czekam bardzo na Challenge Mode, jaki ostatnio zapowiedziano na Twitterze. Luke Smith ostatnio wspomniał, że ma się pojawić Challenge Mode, w ramach którego będziemy musieli pokonać poszczególnych bossów w poszczególny sposób. I domyślam się, że tutaj również no, tryb wyzwania, więc możemy oczekiwać czegoś fajnego. No i fajnie, że ten King's Fall jako cały content jest cały czas przez Bungie podtrzymywany. Z nagród póki co jestem zadowolony, chociaż wiem, że dużo ludzi narzeka, że dostają na przykład, idą na harda, a nie dostają ani normala, ani harda. No, po prostu wiadomo, że nie każdy musi mieć zawsze szczęście i R N G nagradza nas jak chce. Ja miałem te, tego farta, że poleciały mi buty trzysta dwadzieścia, shotgun trzysta dwadzieścia i Ghost trzysta siedemnaście, więc myślę, że jestem po tej stronie barykady, która zgar-, zgarnia dość dużo. Więc w każdym bądź razie y, hard nie zawodzi mnie, ale jednocześnie nie jest czymś, że Po prostu też, też spodziewałem się ciut czegoś więcej. Nie jestem mega rozczarowany, nie mam zamiaru wieszać psów na hardzie, jednak jestem trochę rozczarowany, że nie pojawiło się coś tam jeszcze, żeby przykręcić naszą śrubę. No bo jak wiecie, wszystko da się Z D P S-ować tak szybko, tak samo szybko. Tak jak wspomniałem, więc mimo że jesteśmy na hardzie, to z niektórymi drużynami spokojnie można zabić Warpriesta tylko na jeden totem. Więc no, może to się coś, może to się coś zmieni. Może Bungie nie brało pod uwagę tego, że ludzie będą za-, zabierać na raid yy, Black Spindle trzysta szesnaście, trzysta dwadzieścia, bo naprawdę Black Spindle dalej wykonuje swoją robotę, a Touch of Malice w zupełności wystarcza, żeby nawet w cztery osoby zestagerować Oryxa. I ja nie wiem, czy to jest dobra mechanika, czy to jest dobre zaprogramowanie gry, ale cztery osoby wystarczą, żeby zestagerować Oryxa z Touch of Malice i cztery osoby wystarczą, żeby ze-, zdetonować te bomby i dokończyć z nim walkę. To już sąd zostawiam wam, <laughs> czy to jest hard, którego potrzebowaliśmy i, i czy to jest hard, którego oczekiwaliśmy. To był MLGKarolol, dzięki wielkie za wysłuchanie tej mojej opinii jakby szybkiego, y, szybkiego know-how <laughs> hard moda King's Fall. No i co? Do następnie, do następnego filmiku i do usłyszenia.